No fit ciasto mi Basia poleciła, żebym zrobiła, że takie pyszne, że zero cukru, zero mączki, po prostu będę tak szczęśliwiucha, że hejozynucha. No jestem tak uradowana, że muszę do niej zadzwonić. Dryn, dryn, o, dzwoni Basia pierwsza. No hej Basiu, a no zrobiłam, zrobiłam. Powiedz mi, Basiu, skąd ty czerpiesz tą inspirację na te fit piękne, cudowne ciasta? Czy zjadłam? No wiesz co, no tak leciało kurwa do kosza, że dawno nie widziałam, że coś tak szybko leci, ale wiesz co, to nie leciało takim ciągiem, bo się tak rozbryzgało, czy to była jakaś kaszka manna? To na pewno był przepis na ciasto? <laughs> Źle zrobiłam, tak, oczywiście, jeszcze zgoń na mnie, dałaś mi jakąś chujówkę, słuchaj, normalnie bym sobie sernika upiekła, to bym sobie zażarła i bym była szczęśliwa, a dałaś mi jakieś gówno, słuchaj, ja nawet nie wiem, jak to opisać, słuchaj, nie wiem, jak to opisać, to było tak rzadkie, że po prostu ja nie wiem, ja myślałam, że to są wymiociny jakiegoś kota po prostu, słuchaj, to było jakieś, ja jak mówię tak, wsadzę do piekarnika, to przecież to z tego nic nie będzie, no i miałam rację, słuchaj, ja miałam rację, nic z tego nie było. <laughs> Ale wiesz, Basiu, żeby nie wypieprzać tego wszystkiego do kosza, to mówię, skonsumuję, wzięłam łyżeczkę, słuchaj, i mówię normalnie, czuję, że normalnie Pan Jezusek gołą stópką będzie mi zaraz po gardziołku, ale wiesz co? Żałuję, że nie wzięłam słomki, <laughs> bo tak płynne jak brownie, tylko brownie jest ciemne, a to było jasne, no po prostu wymiociny kota, rozumiesz to? Coś ty mi dała, dziewczyno, dawaj mi jakieś sensowne przepisy, które chociaż wychodzą w 50%, bo to była taka papa, że po prostu dramat. No co dałaś, co dałaś? A co mi mówiłaś, żebym dała? Ser i to dwa sery kupiłam, takie lepsze, nie te gówniane takie, tylko specjalnie na targ pojechałam. Dwa razy mascarpone, do tego ksylitol i trochę tych owoców tam mi kazałaś, jakieś mrożone owoce dodać. Wszystko zmieszać, zmieszać i do piekarnika nagrzanego. I wyszła mi jakaś papa, jakieś gówno, a to nawet nie mogę powiedzieć, że to było ciasto, to był jakiś koktajl. Jajka jeszcze były. A, jajka, jajka. No to widzisz, kurwa, o jajkach zapomniałam, wiesz co? Mam tak przesyt jajek po prostu u mojego starego, że zapomniałam o jajkach, wiesz, bo mój stary zawsze, życzysz sobie jajeczka? Ja mówię, no chętnie. On mówi, na twardo czy na miękko? Ja mówię, ogolone. <laughs> Głupia jestem. <laughs> Mądra się znalazła, mądra liska po prostu. Baśka, otwieraj cukiernię, to będę chodziła i będę żarła te twoje ciasta, a przepisów mi nie wysyłaj. No zapomniałam, zapomniałam o jajkach, a najważniejszy, który ściśnia składnik. <laughs> Wiesz co, nie wiedziałam, że jajca ściśniają, wiesz co, mnie tam jajca rozluźniają. <laughs> Widzisz, Baśka, że mnie dała gównego składnika i gówno mi wyszło, a nie ciasto. <laughs> Może masz coś innego, słuchaj, to już wezmę kartkę i od razu zanotuję, żebym nie zapomniała, słuchaj. No zapomniałam o jajkach, no słuchaj, no taka ważna rzecz, ale słuchaj, wiesz co? Ja sobie zrobię normalnego sernika, przyjdziesz do mnie i zeżresz. Na oczyszczaniu jesteś. <laughs> Ty se mózg przeczyść, słuchaj, ty będziesz na oczyszczanie szła. I co ty sobie będziesz oczyszczać, co? Rury sobie będziesz przepychać i co? Będzie ci leciało po prostu strumieniem z dupska? <laughs> Posłuchaj, Baśka, jak ty jesteś na tym przeczyszczeniu, dobra, oczyszczeniu, to ja mam taką gruchę <laughs> i mogę ci przeczyścić, słuchaj, ty się wypniesz na psiura, <laughs> ja normalnie, fu, weźmiemy troszkę wazelinką, żeby nie było czerwonej i będzie przepychać, normalnie będzie lecieć jak po lewatywce. <laughs> Co nie gadasz ze mną? Wiesz co, Baśka, ty się nawet na żartach nie znasz, no po prostu zapomniałam, dziewczyna, ty już od razu mnie osądzasz, że ja źle zrobiłam przepis. Oczywiście, wszystko ja źle. No po prostu zapomniałam, wiesz, co to znaczy zapomnieć coś? Pamiętasz, jak ostatnio do mnie przyszłaś na wieczór? Co miałyśmy film na Netflixie oglądać? O czym zapomniałaś? Brawo, o winie! Teraz pamiętasz, tak? Miałaś wziąć wino, nawet tego nie mogłaś zrobić, bo co zapomniałaś, bo masz sito na mózgu. I ja widocznie też mam sito na mózgu i też sobie tam zapomniałam tych jajeczek dodać, ale po prostu zapomniałam, Basiu, i no cóż zrobić, cóż zrobić? Serniczek w koszu leży, dwa mascarpone, serek, wszystko poszło się, jeee, <laughs> jak fajnie! <laughs> Co? Masz przepis na inne, co mi wyjdzie? Halo, Baśka, jaki przepis masz? Halo, Baśka, tracę zasięg. Hej, Baśka, jaki przepis? Basiu, jesteś? Basia, co ty się rozłączasz? Daj sobie w dupę wstać to ciasto, dziewczyna, nie będę jakiś ciasto robiła, no tyle składników wypieprzyłam do kosza, bo raptem zapomniałam jajeczek dodać, no ale ze mnie jajcara, albo bez jajec. <laughs> Miłego dnia, kochani, wam życzę.